Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Chociaż właściwie dzisiaj nie będzie tak szybko, bo dzisiaj marokańskie chlebki batbout, czyli chlebki z mąki i manny smażone na patelni. To puszyste chlebki takie płaskie do przekrawania w kieszonki na przykład lub dorwania i maczania w gęstych sosach lub curry. I wychodzą zawsze, bo są banalnie proste. Ja robię je dziś z myślą o podaniu z mięsem, więc od razu nagram też całe danie. I dzisiejszy film może być zatem potraktowany jako dwa, a nawet trzy przepisy na chlebki, które można wykorzystać dowolnie, o czym więcej za chwilę w przepisie, na mięso do tortilli, do pit, do wrapów czy do dzisiejszych chlebków właśnie oraz na obiad lub kolację na ciepło, czyli dzisiejsze pyszne chlebki batbout z orientalnym w smaku farszem mięsnym z cebulą. Przepis i składniki jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v, a my startujemy do kuchni. Chlebki są banalnie proste i całkiem sprawne do zrobienia, ale ponieważ ciasto musi wyrosnąć, to zaczynam właśnie od ciasta na chlebki. Do naczynia wkruszam świeże drożdże, dwadzieścia do dwudziestu pięciu gramów świeżych drożdży i zalewam szklanką ciepłej wody, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Drożdże świeże można podmienić na siedem gramów suchych drożdży typu instant, wtedy dodaję je od razu do mąki, a wodę dolewam do miski na końcu. U mnie dziś świeże, więc omawiam ten proces. Mieszam, aż się rozpuszczą i na chwilę odstawiam na bok. Do miski wsypuję trzysta gramów mąki jasnej pszennej, na przykład typ pięćset lub sześćset pięćdziesiąt lub mąki orkiszowej. U mnie dziś jasna pszenna typ pięćset i można ją podmienić na pełnoziarnistą, wtedy daję ciut więcej wody, by ciasto miało pożądaną konsystencję. To jest konsystencja takiej miękkiej plasteliny. Zresztą zobaczycie za chwilę. Do mąki dosypuję sto gramów kaszy manny, jedna łyżeczka soli, szczypta cukru i suche składniki starannie mieszam, rozprowadzając je równomiernie w misce. Dolewam dwie łyżki oliwy oraz przygotowaną wcześniej wodę z drożdżami. I wyrabiam ręcznie lub mikserem z hakiem do ciasta drożdżowego. U mnie jak zwykle mikser, bo szybciej i sprawniej. Wyrabiam tak długo, aż składniki połączą się w zwarte ciasto, które powinno być elastyczne i miękkie, coś jak na pizzę. Wszystko zależy rzecz jasna od mąki, więc gdyby za bardzo się to ciasto kleiło, to można dosypać odrobinę mąki, a jeśli będzie za suche, to po prostu podlewam stopniowo małą porcją wody, aż ta sucha mąka się wchłonie i zawiąże się w ciasto. Ale w zasadzie proporcje, które Wam tu podaję, jeszcze nigdy mnie nie zawiodły, więc tylko czasem dolewam dosłownie łyżkę lub dwie łyżki wody, żeby było w porządku. No i wyrobione ciasto wygląda tak. Jest miękkie, elastyczne, nie klei się ani do blatu, ani do dłoni. Ja wyrabiam je jeszcze chwilę ręcznie na stolnicy, żeby poczuć je pod ręką, bo tak lubię. Jest naprawdę mięciutkie i cudowne w dotyku. No i czas je teraz podzielić na tyle porcji, ile chcę chlebków. Ja zwykle robię osiem większych lub dziesięć mniejszych i dzisiaj z racji zaplanowanego posiłku robię dziesięć mniejszych chlebków. Ciasto dzielę zatem na dwie części. Każdą roluję w równej grubości wałek i dzielę go na cztery lub pięć części. U mnie dzisiaj pięć, jak wspomniałam. I powtarzam z drugim wałkiem.
dziesięć części gotowych i teraz tak, można z tych części uformować kulki jak do bułek, każdą spłaszczyć i ułożyć na podsypanym mąką blacie lub jak u mnie na blasze wyłożonej silikonową matą. I ja może trzy części zrobię właśnie tak, to jest ze spłaszczonych kulek po to, żeby pokazać, jak to wygląda, a resztę zrobię tak, jak robię je zazwyczaj, czyli tak jak widzieliście, każdy wałek kroiłam w grubsze, równej grubości plastry i teraz te plastry po prostu układam poziomo, nadaję im dłonią kolisty kształt, spłaszczam i układam na blasze. I tu już wszystkie gotowe. Przykrywam i odstawiam w ciepłe, nieprzewiewne miejsce do wyrośnięcia na czterdzieści pięć minut lub na godzinę, jeśli macie tyle czasu. I teraz albo mam czas dla siebie, albo szykuję danie główne, z którymi podam te chlebki. I ja obiecałam Wam całość, więc zabieram się za mięso. Mam tu sześćset gramów udek drobiowych, wyfiletowanych, bez skóry i kości. Kroję je teraz w bardzo cieniutkie paseczki. Ja każde udko przekrawam jeszcze w poprzek na pół, żeby te płaty mięsa były rzeczywiście cieńsze, po czym kroję je w cieniutkie paseczki. Cierpliwie, raz przy razie, ostrym nożem i przekładam do miski. I tu już pokrojone, teraz je doprawiam. Doprawić można w zasadzie w dowolny, ulubiony sposób. Ja dzisiaj idę w kierunku takim lekko orientalnym, więc posypuję je solą, jakieś trzy czwarte łyżeczki, pół łyżeczki czarnego pieprzu, jedna łyżeczka suszonego czosnku, jedna łyżeczka oregano, jedna łyżeczka ostrej czerwonej papryki i jedna łyżeczka mielonego kuminu, czyli kmin rzymski. Nie mylić z polskim kminkiem. Starannie mieszam, osnuwając mięso w przyprawach. Pachnie przepięknie i odstawiam na bok. Tak przygotowane mięso można podsmażyć w całości i całość wykorzystać do obiadu, w zależności od ilości porcji, jakie szykujemy, lub część wykorzystać do obiadu, a część zostawić na później, już po podsmażeniu, albo surowe w pojemniku z pokrywką i wykorzystać do innego dania. Ja teraz wezmę połowę mięsa, a resztę, czyli jakieś trzysta gramów, przekładam do pojemnika na później. Ok, teraz cebula. Jedną średnią obieram, przekrawam na pół, po czym kroję w pół talarki lub piórka, uzyskując takie paseczki, które dokładam do mięsa. No i rozgrzewam patelnię z niewielką ilością oliwy. Na gorącą, ale nie dymiącą wkładam mięso oraz cebulę. Przypruszam suszoną natką pietruszki. Może być świeża, ale ja akurat mam suszoną. I często mieszając, podsmażam na średnim ogniu, aż cebula się zeszkli, a mięso straci surowość i delikatnie zrumieni. Pachnie przebajecznie. Gotowe odstawiam na bok. Tuż przed podaniem, gdy będę już miała chlebki, tylko podgrzeję zawartość patelni. No i nie minęło jeszcze czterdzieści pięć minut wyrastania, więc teraz szybko przygotuję sos czosnkowy. Do szklanki dodaję majonez, mniej więcej pół szklanki, dwa ząbki czosnku, drobno siekam lub przeciskam przez praskę, jedna łyżeczka keczupu, pół łyżeczki oregano oraz pół łyżeczki ostrej mielonej papryki, troszkę suszonej natki pietruszki i odrobina kefiru, u mnie kefir domowy, do rozcieńczenia sosu do pożądanej konsystencji oraz dla lepszego smaku. Starannie mieszam i sosik gotowy. Ten kefir można podmienić na jogurt lub na mleko lub na odrobinkę wody, jeśli go nie macie. Sosik wstawiam do lodówki, gdzie czeka na swoją kolej, a sama szykuję prostą sałatkę, z którą podam posiłek.
I zaglądam do chlebków. Ładnie już wyrosły, ponieważ ja zostawiłam je pod ściereczką, to z wierzchu są bardziej suche, a od spodu bardziej wilgotne, więc teraz przewracam je górą do dołu, tak żeby ta sucha część znalazła się pod spodem i każdy chlebek pojedynczo, bardzo delikatnie wałkuję na placuszek. Ja korzystam z małego wałka, ale jeśli go nie macie, spokojnie można skorzystać na przykład ze szklanki. Chodzi tu bardziej o technikę, a nie o narzędzie. Trzeba po prostu rozwałkować bardzo delikatnie, tak żeby chlebek delikatnie rozpłaszczyć, ale nie zrobić z niego naleśnika, tylko taki właśnie spłaszczony chlebek. Nakłuwam z góry widelcem, tylko z jednej strony i przekładam na blachę. Powtarzam z kolejnymi chlebkami, aż wszystkie będą gotowe. Tu już gotowe, przykrywam i zostawiam pod przykryciem na czas rozgrzania patelni. Rozgrzewam patelnię, natłuszczam ją z pomocą silikonowego pędzla i na gorącą, natłuszczoną patelnię wkładam chlebki po dwa, cztery na patelnię w zależności od jej wielkości. Jeśli nie mam zbyt dużej patelni lub robiąc na przykład większe chlebki, spokojnie można kłaść po jednym chlebku na raz. U mnie, jak widzicie, cztery sztuki, czasami trzy sztuki i smażę po trzy cztery minuty z każdej strony, zaczynając od tej nakłutej. Przewracam, dosmażam z drugiej i gotowe przekładam na talerz, po czym powtarzam z kolejną partią. Ważne, patelnia ma być gorąca, na bieżąco ją natłuszczam, jeśli trzeba, ale grzanie pod patelnią niezbyt duże, tak żeby chlebki jednocześnie opiekały się i dochodziły w środku. Gdyby grzanie było za duże, to mogłyby się za bardzo zrumienić, a w środku jeszcze być surowe. Idzie to w zasadzie raz, dwa. I tu już wszystkie gotowe, wyglądają przepięknie, są pulchne, puszyste i można je podawać na co najmniej dwa sposoby. Ja dzisiaj szykowałam je z myślą o kieszonkach do mięsa, czyli nakrawam ostrym nożem, tworząc takie kieszonki. Wbijam się nożem aż pod samą krawędź chlebka i delikatnie otwieram kieszonkę. Jest jeszcze gorąca w środku, wygląda tak. Piękna, pulchna. Odkładam i powtarzam z kolejnymi chlebkami. U mnie teraz po dwie bułeczki na porcję, więc szykuję cztery kieszonki. I od razu dopowiem, że można też te chlebki podać na przykład z gulaszem, czy z curry, czy z jakimkolwiek gęstym sosem mięsnym, mięsno-warzywnym lub warzywnym. I rwąc bułeczkę, nabierać nią gęstą potrawę, na przykład curry z soczewicy. Tak wygląda chlebek po przerwaniu. Puszysty, pulchny i przepyszny. U mnie, jak wspomniałam, dzisiaj kieszonki do mięsa, a resztę wykorzystam na jutro do curry właśnie. Każdą kieszonkę smaruję zatem przygotowanym wcześniej sosem czosnkowym. Wkładam porcję gorącego mięsa i podaję na gorąco z przygotowaną na szybko sałatką. U mnie jest to po prostu roszponka wymasowana w oliwie i świeżo pokrojona papryka. Soczysta i chrupiąca. Pyszny domowy posiłek na ciepło gotowy. Na pewno ucieszy domowników, bo i pachnie, i smakuje wyśmienicie. Obok stawiam sos czosnkowy, jeśli ktoś chciałby dodać sobie więcej. I można się częstować. No to pierwszy kęs. Hmm, absolutnie pyszne. Zarówno chlebek, jak i bardzo dobrze doprawione i soczyste mięso z cebulą.
Z rzeczy brutalnie niemarokańskich te chlebki świetnie nadają się także na kanapki, na przykład na wynos do pracy lub do szkoły, na przykład z farszem mięsno-warzywnym, są mięciutkie, więc pięknie utulą ten farsz, lub ze zwykłym, klasycznym kanapkowym obkładem. A moi chłopcy lubią je po prostu przekroić, posmarować masłem, domowym dżemem truskawkowym i jeśli zostaną nam jakieś chlebki po obiedzie, to zwykle są zjadane właśnie w ten sposób. Oczywiście jeśli zostaną, można je też krótko podgrzać i następnego dnia podać lekko ciepłe z dowolnymi, ulubionymi dodatkami. A tu dla przykładu troszkę ciemniejsze, bo z mąki orkiszowej, czyli wszystko dokładnie tak samo, tylko mąkę pszenną jasną podmieniłam na mąkę orkiszową. Chlebki wychodzą równie dobrze, są równie pulchne i smakują wybornie, więc pokazuję, że można je zrobić z takiej i z takiej mąki. I to chyba wszystko w temacie. Dziś film był trochę dłuższy, bo przy okazji chlebków pokazałam całe przykładowe danie i mam nadzieję, że przepis, a właściwie kilka zawartych tu przepisów przyda się i wprosi się do Waszej kuchni. Przepis pisany, składniki i precyzyjny opis znajdziesz jak zawsze na blogu Skutecznie T V. Link jak zawsze w informacjach pod filmem, więc klikasz w link i patrzysz na przepis. Serdecznie zapraszam. Dziękuję za uwagę, za doglądanie do końca. Jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem, od razu teraz możesz zasubskrybować kanał oraz wcisnąć dzwoneczek po bezpłatne powiadomienia o nowych odcinkach. Będzie mi bardzo miło. A już subskrybującym, jak zawsze pięknie dziękuję za subskrypcję i okazane wsparcie. Przepysznych chlebków batbout Wam życzę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i jak zawsze smacznego!